Jesteśmy więc już w grze, gra numer 3, numer 4. Jeszcze jedna wygrana MMA wygrywa to wszystko. Mamy następujący build. Otóż po prawej stronie Artur postawił sobie gate'a. Postawił gate'a, więc będzie cheese'ował. W takiej sytuacji przeciwnika dobry cheese nie jest zły. Zobaczcie, co robi MMA. MMA będzie miał wczesnego Reapera. I tu może być trochę nieprzyjemna sytuacja, gdyby MMA otworzył Expo, byłoby fajnie. Gdyby otworzył cokolwiek, byle nie Reaperem, byłoby fajnie. Aktualnie MMA otwiera najlepiej tak naprawdę, jak chyba mógłby tutaj robić, tylko czekamy cały czas na tego Reapera. Już został jeden dorzucony. Co byłoby ważne, aby Artur jeszcze przyblokował możliwość tutaj postawienia jakiegoś addona. To byłoby bardzo fajne. MMA skautuje, jeszcze nic tutaj ciekawego nie zauważył. I chyba nie zauważy tak naprawdę. Aż będzie, nie wiem, czy będzie za późno też nie. Co jest ważne, właśnie o to chodzi. Jest pylon, to chciałem powiedzieć. Pylon zostanie dorzucony przez MMA w bardzo, przepraszam, w ważnym miejscu, nie będzie żadnego addona. Pierwszy zelot już się pojawia, to na chwilę przyblokuje możliwości produkcyjne. Nie na długo, ale zawsze na chwilę. Uwierzcie mi, to się opłaciło. Kolejna próba jeszcze tutaj gdzieś podjeżdża. MMA wyczaił, że coś jest jednak nie tak.
Our SCVs are under attack.
Stalki jest w drodze. I teraz jest bardzo ważny moment. Trzeba zabić tą SCV, nie pozwolić wybudować bunkier. Jeżeli bunkier stanie, no to będzie problematyczna sytuacja. Trzeba będzie obiegać to wszystko naokoło. SCV jest aktualnie niszczona. Może jedną da radę zniszczyć. Tak też jest. Co z kolejnymi? I może się by też udało. Zelot, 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 Zelot. Pojawia się jednak Stalker, było fajnie Zelota ucalić. Zelot zostanie ocalony. I teraz właśnie, gdyby udało się to SCV tam zabić, która była gdzieś w środku, no ale teraz ten Stalker nie może być złapany. Zelot siedzi już w środku, ten jeden Reaper. No i co może zrobić Artur? No szczerze powiedziawszy, to niedużo Artur może w tej sytuacji zrobić. Z tego względu, iż no nie przebije się przez to, może być to trochę wcześne. To może być troszeczkę wczesne zakończenie tej całej imprezy. Jeszcze Mothership Core dorzucony. Warp Gate jest, no ale kolejne gate'y też są dwa, więc będzie próbował no napierać niego jak najszybciej, ale to, czy to byłby fajny moment, żeby spróbować się wbić? No nie bardzo, bo jeżeli przyjdzie jeden Stalk, mam wrażenie, że zostanie tutaj zniszczony. No i dobra. To jest też fajny moment, bo tu przydałby się jakąś jednostkę dorzucić. Mothership Core będzie bronił przed właśnie tymi Reaperami. Ale sobie z tym wszystkim za bardzo nie... No nie, no poradzi sobie na siłę. Padło bardzo fajne pytanie na czacie przed chwilą. Ej panowie, Emil się sprzedał. Próbuje się sprzedać, ale na razie coś nie bardzo z tymi reklamami wychodzi, ale tak to mniej więcej jest na grubszą metę. Byłoby dobrze Reapera zabić. Ma być ekspansja ze strony Artura, ma 400 minerałów, więc jak najbardziej to by się przydało.
Teraz nie... Expa dla MMA kończy się robić, też Orbital kończy się robić, będzie można przylecieć. Zobaczmy, czy tutaj można nakładać jakąś presję. No dwoma stalkami nie za bardzo. Nie za bardzo tutaj się udaje. Dobry force to swoją drogą, to trzeba przyznać, przyblokował, ale trochę za mało tych jednostek jest. Ja mam wrażenie, że Artur wie, że on może mieć tutaj z lekka przechlapane, ale będzie próbował cały czas walczyć. Nie wiem, czy widzieliście na YouTubie, jeżeli nie, to radziłbym zobaczyć mecz MMA, to był chyba drugi mecz, gdzie MMA fajnie zablokował ekspansję przeciwnikowi, a potem dorzucając, a przeciwnik był zmuszony potem rzucić Forgate'a. Bardzo emocjonujący mecz i naprawdę nie było wiadomo, kto to może wszystko wygrać. Więc cóż, Nexus kończy się robić, Orbital jeszcze nie może przylecieć, ale zobaczcie inną ważną rzecz. Jest... Nie ma starportu, jest Siege Tank. To jest dosyć ciekawa zagrywka, że jest Siege Tank, bo stalki będą zmuszone do wycofania się. Time Warp. Zobaczymy, co ten Siege Tank ciekawego zrobi. Na razie zero zabitych jednostek. Stalki gdzieś tam uciekają, sentry właśnie jest zniszczone. Marinesów zbyt dużo nie ma, ale ja nie wiem, czy może Artur podchodzić pod przeciwnika, czy to jest dobry pomysł. Kolejny stalk pada pięknie, Artur tutaj blokuje tą expę cały czas i MMA nie może tego przejąć. Po raz kolejny. Naprawdę po raz kolejny nie jest za to przegonione. Kolejny Siege Tank jest już w drodze. Ten też będzie dobrze był rozłożony, ale Artur chyba jednak czuje, że on tu już długo nie utrzyma się. O, jak słodko. Dark Shrine zostało dorzucone. To może być fajny pomysł, biorąc pod uwagę, że MMA dopiero teraz dorzuca sobie eBay, a do tej pory MMA jeszcze nie stawiał żadnych wieżyczek. Jeszcze takowej akcji nie miał, że będzie stawiać wieżyczki, żeby bronić się, więc tu może być dosyć ciekawie, jeżeli te darki wpadną do środka i zniszczą przynajmniej część tego eko. Aktualnie jest 40 do 29 i tak się, no to się patrzy, powiem szczerze, że chyba Artur myśli, że jest mocniej w plecy niż tak naprawdę jest, bo on no technologicznie, no tutaj technologicznie jest nie za dobrze, ale mógłby spokojnie próbować stworzyć jakąś armię, High Templary, kolosy, bo jest z ilością harvesterów przynajmniej do przodu. Gate zniszczony, do tego wszystkiego dwa siege tanki na razie grzecznie sobie z przodu czekają, no tędy się już nie da podejść, bardzo bezpieczna zagrywka ze strony MA, ale z siege tankami to się grać tutaj za bardzo nie da na dłuższą metę, trzeba robić jakiś switch, Marine, siege tank i tak dalej, naprawdę nie działa. No i dobra, to będzie właśnie najważniejszy moment w tym wszystkim, kończy się robić pylon, będą darki wzywane, dwie sztuki i teraz jest inny numer, jeżeli MMA będzie pilnował w tym momencie przeciwnika, To tak, to nie będzie problemu. Jest wieżyczka dorzucona. Patrzcie, idą dwa darki prawą stroną. Skan! Pięknie przechwycone. Dlatego chciałem dać kamerę na MMA, żebyście widzieli, gdzie on patrzy i czy darki udałoby się załatwić. Te darki były całkowicie, Dark Templary były całkowicie niepotrzebnymi jednostkami w tej sytuacji. One tutaj nie zrobiły nic pożytecznego. Naprawdę nic pożytecznego. Paru marinesów tam zostało zabitych ostrzałem z tych jednostek. Trzeba było grać normalny build. Naprawdę, w tym momencie Templar's Archive byłby już tutaj gotowy, już byłby Psionic Storm w drodze, Zealot Archon też by się szykował, a Zealot Archon jest fajną kompozycją na Marine Tank. Po co zostały te dwa Siege Tanki zagrane? No jak już powiedziałem wcześniej, żeby przegonić te stalki, a normalnie tych jednostek się po prostu nie gra, zbyt łatwo jest je przechwycić. Immortale raz je niszczą, dwa zeloty na speedzie je masakrują całkowicie. Po prostu czołgów jako takich nie grywa się raczej na Protossa. Dwa proxy pylony, jak widzimy, MMA został tutaj wypatrzony, oddział prawą stroną też próbuje tutaj z lekka skautować. MMA wie, że może teraz wylądować i musi to niszczyć. Drop został opóźniony, ktoś powie, a zniszczył mu pylona, dobrze mu tak, ale to było tylko 100 minerałów. To było tylko 100 minerałów, a mogło być, czyli dwie proby. Mogło być o wiele, o wiele gorzej w tej sytuacji niż teraz, więc nie ma co się przejmować. Nie ma co się przejmować tym, to, że tak się stało. No i właśnie o tym mówiłem. Zealot Archon i jeszcze High Templar byłby tutaj o wiele fajniejszy, gdyby to uderzyło trochę wcześniej. Teraz już armia się robi porządniejsza. Stawiany jest również wall. Szykuje się MMA gdzieś tutaj do ataku. Może być o tyle zabawne, jeżeli jest charge na Zealotach, jest. Może jakieś force fieldy, tego akurat nie ma, ale parę jednostek zostało tutaj przechwyconych. Artur chyba zdaje sobie sprawę, że on się nie przebije taką armią, tylko chciał co najwyżej postraszyć przeciwnika i nie pozwolić mu przejąć trzeciej bazy w tej sytuacji. No cóż, 110 do 116 w supply, chronoboostowane są te warp gate'y. Artur będzie szedł po prostu na tych dwóch bazach, będzie chciał to zakończyć. Ma tych gate'ów aktualnie 8, więc mu w 100% wystarczy, ale nie wiem, czy armia nie jest za mała. Za chwilę zobaczymy tak naprawdę najważniejszą rzecz. Plus 2 do obrony, więc to dłużej utrzyma się. Guardian Shield dorzucony, trzeba się dostać do tych Siege Tanków tutaj jak najszybciej. Time Warp podwójny, rozwalony, próbuje się przebić do środka. Nie wiem, czy tego wszystkiego jednak nie będzie ciut za mało. Gdzie są nowe? Ależ pięknie prawą stronę MMA teraz poszedł. Kleszcze bierze swojego przeciwnika, Archony są niszczone. GG! MMA wygrywa 3-1. Piękna, piękna gra ze strony tegoż Koreańczyka. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę na YouTubie. Zapraszam do subskrypcji kanału, do podążania za mną na YouTubie, na Facebooku też, przepraszam, bo tam są informacje o streamach na żywo, o takich jak teraz, a uwierzcie mi, emocje na żywo to jest w ogóle coś zupełnie lepszego niż na YouTubie.